Zazwyczaj majówka to ciekawy czas. Choć bardziej kojarzy się z imprezą i bólem głowy po niej, w Plutyczach w 2021 roku dla Gienka skończyła się mniej ciekawie po poturbowaniu na własnym podwórku przez funkcjonariuszy.
Pan go zaatakował, przepraszam! Pan go zaatakował! Jest film, wszystko jest nagrane!
Sytuacja, w której przyjechała policja, zapewne przez donos jednego z sąsiadów o gromadzeniu się przy plutyczkiej posesji dużej ilości osób, przyniosło zatrzymanie Gienka i postawienie mu zarzutów naruszenia nietykalności cielesnej funkcjonariuszy, jak i znieważenia. Natomiast w drugą stronę uznano za prawidłowe wykonywanie swoich obowiązków. Z naszych informacji sprawa ta nadal nie ma jasnego finału. Jednak z artykułu karnego 222 Gienkowi grozi kara grzywny, ograniczenia, a nawet pozbawienia wolności. Jednak te zarzuty są początkowe i miejmy nadzieję, że to nie Gienek, a policjanci za poturbowanie na własnej posesji będą musieli odpowiedzieć. A jak to się potoczy, o tym zapewne Was poinformujemy. W tym odcinku to tyle, dzięki i słyszymy się w kolejnym.